Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku opowiem o nowych LEGO Newsach, no i będzie to wstęp do pewnej serii właśnie o LEGO Newsach, no i nie będzie to coś na zasadzie, że raz na rok wrzucę film o butach kolaboracji LEGO oraz Adidas. Będą to newsy, które będą się pojawiały tak na co 3 dni. Ogólnie będzie chodziło tutaj o to, że będę przedstawiał Wam odcinki youtuberów, którzy wrzucili, ale również właśnie takie LEGO Newsy. No i my już przechodzimy do odcinka. Okej, no i wlecieliśmy do pierwszego newsa. No i pierwszym krótkim, szybkim newsem jest to, że Maciek i Klocki oraz PUDI Ninja ścigają się, kto pierwszy wbije te 100 tysięcy subskrypcji. Będzie to już drugi youtuber, który wbił właśnie taką ilość subskrypcji. PUDI Ninja ma o 3000 mniej subskrypcji właśnie od Maćka i Klocki. Jeżeli chce go nadgonić, to musi serio się wziąć garść i przyspieszyć. Naprawdę dzieli ich nieduża różnica. No i mam nadzieję, że któryś wreszcie wbije te 100 tysięcy i już nie będą nas trzymać w tej długiej niepewności, kto pierwszy stanie na szczycie. Ale uwaga! Pojawia się jeszcze czarny koń tego wyścigu. Na razie jest na trzecim miejscu, ale pnie się do góry i może dzięki waszej pomocy być na pierwszym. Jest to, uwaga, uwaga, Zabudowany! Na razie ma tylko 437 subskrypcji, ale na pewno z waszą pomocą uda się. Dlatego teraz dzwońcie do cioci, do wujka, wszystkim. Jeszcze mamy szansę, widzowie! Pewno już słyszeliście gdzieś w reklamie TVN-u, że reklamowany jest już LEGO Masters. No i tak samo na YouTubie pojawiły się już pierwsze filmy zgłoszeniowe. Ja akurat znalazłem tylko jeden. Jest to film z kanału Klocki z Zapałem. Tutaj występuje Michał oraz Janek. Jest to oczywiście para. No i oni postanowili wybudować makietę. Pół makiety jest to nowoczesność, a drugie pół makiety jest to średniowiecze. Naprawdę piękna makieta, teraz właśnie widzicie ją na ekranie. Mega mi się spodobała. Taka właśnie kategoria była użyta również w LEGO Masters, także chłopacy na pewno są przygotowani. Jest to jeden z moich ulubionych właśnie LEGO tuberów, dlatego mega życzę im powodzenia. No i przechodzimy do kolejnego tematu.
No i do następnego newsa posłużyłem się filmem Quartzi Jedi. Jest tutaj otwarcie właśnie pierwszego LEGO Store'a w Polsce.
W sklepie znajdziemy Pick-a-Brick, czyli ściankę z klockami, które można wybierać na sztuki. Mały kubek kosztuje 45 zł, a duży 80 zł. Sprzedają także separatory oraz 3 pakiety minifigurek za 30 zł. Oczywiście przed pandemią można było sobie takie 3 minifigurki samemu zrobić, a potem sobie je kupić. Mamy także pełno serii oraz zestawy ekskluzywne.
No i z tego miejsca właśnie była masa vlogów, czy na przykład właśnie Bricks by Rafał lub Brodaty Geek. Naprawdę masa osób nagrała stamtąd vlogi. Wszystko jest dostępne na YouTubie, możecie sobie pooglądać, jeżeli Was to ciekawi. No a my już przechodzimy do kolejnego newsa. No i na koniec chciałbym pokazać Wam mega konkurs na zestaw 75 979 Harry Potter Hedwiga. Naprawdę zestaw jest mega ciekawy, ciekawe elementy. Ja ten zestaw już się przymierzałem, dlatego na pewno w tym konkursie wezmę udział. A żeby wygrać, wystarczy dać łapkę w górę pod tym filmem, do którego link znajdziecie w opisie, zasubskrybować kanał Entersi oraz zostawić komentarz, w którym opiszecie właśnie tą sowę Hedwigę. Naprawdę jest mega ciekawa rzecz do wygrania. Życzę Wam powodzenia, na pewno też w tym konkursie wezmę udział. No i to już by były wszystkie newsy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Wszystkie newsy przysyłajcie mi na wiadomość prywatną na Instagramie czy na Discordzie. No i tam wysyłajcie swoje propozycje. Naprawdę byłbym wdzięczny. Ale ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!